Czy mamy tutaj fanów gier planszowych lub osoby, które chciałyby rozpocząć swoją przygodę w tym jakże ciekawym świecie? Jeśli tak, Festiwal Gier Planszowych REBELKON jest wprost dla Was. Na uczestników czekają pokazy przedpremierowych gier, spotkania z autorami i co więcej, Zuzia?
Cóż, tutaj w Gdyni na Polsat Plus Arenie znajdziecie liczne turnieje, warsztaty z malowania figurek oraz 1000 gier, które możecie wypożyczyć.
Myślę, że już nie będziemy nic dodawać, po prostu przekonajcie się sami. Zaprasza Anna Stelmach i
Zuzia Brzuska.
Cześć, jesteśmy dzisiaj na Rebelkonie, naszej imprezie na cześć 20-lecia naszej firmy Rebel. No i wszyscy wspólnie gramy w gry planszowe. Na graczy czeka masa różnych atrakcji. Oczywiście granie w gry planszowe to jako pierwsze. Możecie sobie podejść do Games Roomu bez żadnych formalności, zabrać grę planszową i zagrać. Ale też wkoło naszej hali są specjalne strefy, gdzie zagracie w tytuły przedpremierowe. Możecie rozegrać sesję w RPG, nauczyć się malować figurki, a także trafić do naszej specjalnej strefy wyprzedaży, szybkich akcji jak tak zwany pyl, gdzie nagle są rzucane gry nietypowe, niespotykane, które możecie teraz sobie kupić w wyjątkowych cenach. Więc oczywiście możecie przyjść pograć, a możecie na takiej imprezie też przyjść na jakieś fajne zakupy i uzupełnienie kolekcji.
Figurki w tym momencie są praktycznie wszędzie. Jeżeli kupujecie planszówki, to one zawierają figurki w większości. Są też gry figurkowe, które zawierają figurki. Są też figurki, które można kupić w sklepach modelarskich, czyli jakby takie standardowe, jak kiedyś ktoś sklejał sobie modele, to może też kupić jakichś żołnierzy czy jakieś czołgi i to też posklejać i pomalować. Gdybym się sklonował i byłyby dwa takie stoiska, to bym wypełnił je w pełni. Tu mam na jedną lekcję mam limit 8 osób, czyli całkiem sporo. Wczoraj 48 osób, dzisiaj też zamknę się w tej liczbie, więc w weekend prawie 100 nowych malarzy przybyło w kraju.
Dużo się dzieje. Niedawno weszliśmy, więc dopiero zdążyliśmy wszystko obejść. No i szczególnie dzieci są podekscytowane.
Dobrze się bawiłem, byłem przez 2 dni, więc miałem okazję zagrać w kilka fajnych planszówek, kilka fajnych gier bitewnych, dwie sesje RPG, więc nawet sobie kupiłem jakieś rzeczy, więc fajnie było.
Jest ogólnie bardzo miła atmosfera, wszyscy się tutaj dobrze bawią, widać, jest bardzo dużo ludzi, ciężko zdobyć jakikolwiek stolik w ogóle do grania, ale jest już, to jest na takiej zasadzie już, że teraz ludzie już nawet siadają na ziemi, żeby zagrać w gry, żeby wypróbować jakieś nowe tytuły i móc od razu iść kupić to, co im się spodobało.
Udało nam się zagrać w Datę Kawela. Tak, Tak, polecamy, polecamy, tak.
Polecamy.
Wczoraj też byliśmy też na prelekcji. Super, generalnie dużo, dużo też ciekawych pytań padało, takich w ogóle jak przebiega cały proces tworzenia gry i tak dalej, nie tylko sam Frostpunk, więc no też tak dowiedzieliśmy się parę rzeczy od kuchni.
No a też o samym Adamie właśnie, jego historii, jak w ogóle też zaczynał i jak wygląda w ogóle proces u niego tworzenia gier i zmian, które czasami muszą zajść i tak, bardzo fajnie.
Na festiwalu gier planszowych REBELKON spędziliśmy kilka godzin i przyznam szczerze, że nie chcę stąd wychodzić. Z pewnością pojawimy się tutaj jeszcze za rok. A jak było dzisiaj?
Cóż, tyle graczy dawno nie widziałam i przywróciło mi to wiarę w naszą polską społeczność graczy gier planszowych. Naprawdę.
Były gry planszowe dla rodzin, dla dzieci, dla zaawansowanych graczy, a także towarzyskie, imprezowe.
Oraz dla osób takich jak my, które w zasadzie nic nie wiedzą na temat gamingu planszowego.
To co, wracamy za rok.
Na pewno kości zostały rzucone.